Yo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Egoist i witam was w kolejnym odcinku z Rankedów, moi mili widzowie. Lecimy kolejny dzień Rankedów, będziemy sobie grali. Lecimy po Mastera, tak bynajmniej bym chciał oczywiście, ale zobaczymy, jak to będzie. Czy Mityk znowu mnie zweryfikuje i nie będę mógł wyjść z niego? Zobaczymy. Wszystko się okaże. Kurde. No, Gothic, Gothic, po prostu. Gothic. Nie wiem, czy to będzie dobry tutaj wybór. Okej. Okej. Mogło być gorzej. Szczerze, totalnie mogło być gorzej. Okej. Po prostu musimy sobie poradzić z nimi. No i to tyle, nie? No fakt, że tutaj SB nie pomaga w czymkolwiek, tak szczerze powiedziawszy. No niestety. No co, drużyna Div. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. To jest po prostu drużyna Div. Tutaj nic nie mogę zrobić, ani ja, ani w sumie nikt tutaj nic nie może zrobić. Nie wiem, damy sobie po prostu to, no ale to, no właśnie, to i tak nic nie daje, no nie wiem, ona mnie trzyma na smyczy, ja nic nie mogę zrobić, bo ona mnie po prostu trzyma na smyczy. Okej, ta zginęła. On zginął w sumie, to bo to jest baj, to jest on, nie ona. Okej. No, nie jest za kolorowo, nie? Tyle mogę powiedzieć. Bardzo by było sympatycznie, jakby pomógł mi, jakkolwiek ta pomogła, jakkolwiek ta Lily, bo no nie jest za ciekawie. Dobra, mamy to. Okej, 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 okej. Oho. No tak. Mogliśmy przewidzieć w sumie, że tak się stanie. Ale nie przewidzieliśmy, nie? Także no ja tutaj nic mi nie zostaje innego, jak po prostu mam 1 na 3, no czy ja mogę cokolwiek tutaj zrobić? No szczerze, nie sądzę, nie? To jest troszkę awykonalne, jak mam być totalnie szczery.
No nie. Tutaj niestety nic nie będę mógł zrobić, bo Team Diff. Po prostu Team Diff. Tu nie ma co się oszukiwać. Tutaj był po prostu Team Diff. Niestety. What can I do in that situation? Lecimy dalej. Kolejny. Może tym razem tego wygramy. No nie wiem, nie wiem. Wszystko oczywiście zależy. Co możemy piknąć? Jest dużo czempionów, które tutaj możemy piknąć. Brawlerów znaczy. To nie Liga Legend. Ale co możemy tutaj piknąć? Tu Sprout. Jest Ban Piper. Ja wezmę Brocka po prostu. Nie, to jest bardzo otwarta mapa. Ten Sprout też może coś zrobić. Jeżeli nasz Colt nie będzie upośledzony, to prawdopodobnie to też powinno zostać wygrane. Co oni mają? Kenji, Bo i Rico. No tak wiecie, nie? To jest takie no losowe, szczerze powiedziawszy. Okej. Losowe, nie losowe. No tutaj akurat już zrobiliśmy sobie first killa my akurat zrobiliśmy. To bardzo sympatycznie w sumie. Dobra, ja sobie tutaj zgadżetuję to, bo nie chcę umrzeć jak idiota. Czy powinniśmy się bać? No, szczerze chyba nie. Okej, ta ściana chyba nie przebija, tak jak niektóre. Jeżeli chodzi o... Okej. Dobra. Tutaj już troszkę widzę, że się zrobiła dominacja genetyczna. Rozwalimy sobie tą ściankę, bo ja nie lubię tutaj jakichkolwiek ścianek w sumie. Bardziej lubię otwarte przestrzenie, jeżeli chodzi o to. Tutaj sobie zgadżetujemy, żeby nie było lipy. O kurde, czat włączyłem przez przypadek. Emotki znaczy, nie czat. Okej, dobrze. To wygląda dobrze, nie? To wygląda jak wygrany mecz. Okej. Dobra. Aczkolwiek wiecie, to jeszcze może się wszystko odwrócić, nie? Bo to jeszcze nie jest powiedziane, że my to wygraliśmy. No właśnie. No jesteśmy nagle w sytuacji, gdzie przegraliśmy mecz.
Jak przegraliśmy ten mecz? Jak? Po prostu jak? Jak to jest możliwe, że my przegrywamy taki mecz? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Jezu, no jak to jest możliwe, że my przegrywamy taki mecz, no? Nie, no to jest chore, no. To jest takie chore, totalnie, to jest tak chore. Boże, no. Nie, nie rozumiem nawet, no jak to mogło się wydarzyć w ogóle, no. O Boże, nie, no to jest tragedia, nie? To jest, szczerze, to jest totalna tragedia, nie? To jest, o Boże, no to jest dramat, to był po prostu dramat, no. Ach, Boże, no, jak zawsze, tak, zawsze tak było, zawsze tak jest, na tym banty zawsze może się coś stać, nie? To jest takie losowe jest to banty. Ach. No tak, no, miałem wychodzić naprzód, a ja tutaj widzę, że póki co to wychodzimy sobie na minus. Okej. Tak, tak, oczywiście. Tak, tak. Panie Mr. P. Okej, okej. No i ostatni Mr. P, który tutaj został, to jest... Dobra, musiałem użyć gadżetu, bo nieciekawa sytuacja była, bym powiedział, ale zabiłem. Dobra, mamy zabitego go stabilnie. No nieźle się odwaliło troszkę, nie? Okej. Nie było to najlepsze. Ale to ogólnie rzecz biorąc jest dobre, nie? No ale tutaj sobie po prostu tego uniknę. To sobie po prostu zultujemy. Okej. Nie jest ciekawa sytuacja, szczerze powiedziawszy, bo tutaj to już powoli zaczyna wymykać się spod kontroli troszkę. Cały czas ta Mandy gdzieś żyje i nie wiem. Okej. No. No jest tragedia. No i jest tragedia. Jest po prostu tragedia.
Nie wiem, co tu by się musiało wydarzyć, szczerze, żebyśmy to wygrali. No nie, no ale nie mogą być same luzy, no. Proszę, no. Szczerze, totalnie strollował tego, nie? Okej, po prostu muszę stąd wyjść. Nie wiem, czy to po prostu nie poszło w świat, ale okej. Rozwalmy to po prostu, bo nie lubię. Mamy to. Wygraliśmy tego knockouta. Jejku. No i wracamy znowu do Diamanta 3, no, z którego zaczynaliśmy odcinek w sumie. Jeszcze jeden. Sportowy jeszcze jeden, bo nie mogę tak zostać na bilansie 1-2. O, no to się wylosowało. No tak, nie mogę zostać z bilansem 1-2, to zakończymy z 1-3. Stabilnie. Dobra, co my tutaj możemy zbanować? Nie wiem, ban Kenji po prostu może. Nie no, chociaż Grom, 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 Grom. Gdzie jest Grom? Tutaj jest Grom, dobra. Jeżeli pik nie ma jakiegoś tanka, to ja mogę tutaj grać Poco. Jeżeli zajdzie taka potrzeba. Carly Low, no to nie brzmi jak tanki. O, nie mam pojęcia szczerze, nie. Totalnie nie mam pojęcia, co tu mam zagrać. Tara. Musiałem już zdecydować, bo miałem sekundę do końca. Nie chciałem, żebym zdodżował. Lily Melody i Jaeyong. Czy jakkolwiek ta postać się nazywa, nie wiem, ja cały czas nie wiem, jak ta postać się nazywa, nie? Nie mam pojęcia. Totalnie. I don't have a clue, you know. Okej. Wygrałbym to, by przegrałem to tylko przez to, że ataki się długo ładują u tej Tary. Jeżeli chodzi o to, to bym wygrał. To z palcem w nosie. Totalnie. Okej. No tak, oczywiście, no oczywiście. Oczywiście, że on już ma hypercharge'a. No jak to jest możliwe, że on już ma hypercharge'a? No halo. Czy tu ktokolwiek coś robi w tej drużynie? Oprócz mnie oczywiście, no bo ja to wiadomo, że robię dużo tak.
Nikogo nie złapałem, nie. Taka tragedia. No nie wiem, to jest taka tragedia, no. Nie wiem, nasz draft jest niegrywalny, no jedna Lili nas kasuje, no. Dlaczego? Nie, ja nie rozumiem tego, dlaczego nie można już w tym diamencie pikować, w sensie pikować można, tylko dlaczego na przykład nie można zobaczyć, jakie mają piki oponenci, no to jest, nie wiem, dla mnie to jest totalnie nielogiczne, no. Nie, nikogo nie mogę złapać, nie no, jestem tragiczny, no, jestem po prostu tragiczny, tak. Nie wiem, ten mnie w ogóle kasuje tym Jerongiem, ja nie wiem, nie wiem, no, nie wiem, po prostu nie wiem. No oczywiście, że tu już czeka ta Lili, no. No oczywiście, ta. No i nic nie można zrobić, no nikogo nawet nie zultowałem w tym meczu, no. Nie wiem, jaka tragiczna była tutaj ta Tara. Ta Tara była tak tragicznym pomysłem tutaj. To jest niesamowite, no. Mamy to. Póki co. No ale to nie potrwa długo, tak? No przecież, że tak, no. No i... No tak, no. Dobra, no moja wina, no ta Tara tutaj była przed turbo tragicznym pomysłem. O Boże. Dobra, no nic, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, sobie kanałeczkiem i napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się na następnym odcinku. Yo!